Rolnik jak dynamit, ciężko jest ją przebić. Nie plotkuje z sąsiadkami, woli w polu robić. Chłopy na wsi o niej marzą, taką żonę chcą mieć. Nawet proboszcz przez nią musi spowiadać się.
Three, two, one, let's go!
Traktor, kombajn, pracę w polu nie straszne jej. Słowiańska uroda, chłopy już śmieją się. Ksiądz jest przerażony, bo chcą rzucać żony. Amor jest podstępny, będą płacić alimenty. Pani rolnik jak dynamit, ciężko jest ją przebić. Nie plotkuje z sąsiadkami, woli w polu robić. Chłopy na wsi o niej marzą, taką żonę chcą mieć. Nawet proboszcz przez nią musi spowiadać się. Pani rolnik jak dynamit, ciężko jest ją przebić. Nie plotkuje z sąsiadkami, woli w polu robić. Chłopy na wsi o niej marzą, taką żonę chcą mieć. Nawet proboszcz przez nią musi spowiadać się. Pod remizą chłopy stanęły jak wryte. Jeden nawet krzyknął:
Kurde, on już pyta!
Jedzie rolnikowa, piękna białogłowa. Noga ogolona, piersi prawie ma jak Doda. Pani rolnik jak dynamit, ciężko jest ją przebić. Nie plotkuje z sąsiadkami, woli w polu robić. Chłopy na wsi o niej marzą, taką żonę chcą mieć. Nawet proboszcz przez nią musi spowiadać się. Pani rolnik jak dynamit, ciężko jest ją przebić. Nie plotkuje z sąsiadkami, woli w polu robić. Chłopy na wsi o niej marzą, taką żonę chcą mieć. Nawet proboszcz przez nią musi spowiadać się.
One, two to the three, like.
Pani rolnik jak dynamit, ciężko jest ją przebić.
Sie patrz i sie ucz od mistrza jazdy.
Chłopy na wsi o niej marzą, taką żonę chcą mieć.
Three, two, one, let's go!
Pani rolnik jak dynamit, ciężko jest ją przebić. Nie plotkuje z sąsiadkami, woli w polu robić. Chłopy na wsi o niej marzą, taką żonę chcą mieć. Nawet proboszcz przez nią musi spowiadać się. Pani rolnik jak dynamit, ciężko jest ją przebić. Nie plotkuje z sąsiadkami, woli w polu robić. Chłopy na wsi o niej marzą, taką żonę chcą mieć. Nawet proboszcz przez nią musi Spowiadać się. Kupiłem sobie traktor, wymarzony ciągnik. Ojciec kazał kupić wóz, lecz ja wolę, żeby był Ursus. Stary drze mordę, bo miałem wrócić Fordem do kościoła. Czym pojechać nie ma, bo Passata sprzedał. Dziś ty kupił tego grata, komin na boki lata, olej cieknie z podnośnika. Ale zobacz, jest kabinka. Uwielbiam traktor swój, 60 Ursus. W żółtym kolorze trzymam go w stodole, nie na dworze. Mam luzy w kierownicy, leje się ze dzwonicy. Może ma swoje lata, jednak kocham tego grata.
Na Orlena zajechałem, w dystrybutor nie spojrzałem. Zamiast ropy to benzyny sobie wlałem, bo zawróciła dupę mnie zasranym hot dogiem.
Kompresji nie ma, pompa stanęła. Silnik do remontu, kasy zbierać trzeba. Zmawiam pacierza, bo dopłat nie ma. Za coś zrobić trzeba, może ciele sprzedam. Zawsze mi czego palił, potrzebny mechanik, nie ogarnie tego stary. A za flachę nie zrobi Kazik? Uwielbiam traktor swój, 60 Ursus. W żółtym kolorze trzymam go w stodole, nie na dworze. Mam luzy w kierownicy, leje się ze dzwonicy. Może ma swoje lata, jednak kocham tego grata. Uwielbiam traktor swój, 60 Ursus. W żółtym kolorze trzymam go w stodole, nie na dworze. Mam luzy w kierownicy, leje się ze dzwonicy. Może ma swoje lata, jednak kocham tego grata. Uwielbiam traktor swój, 60 Ursus. W żółtym kolorze trzymam go w stodole, nie na dworze. Mam luzy w kierownicy, leje się ze dzwonicy. Może ma swoje lata, jednak kocham tego grata. Jednak kocham tego grata.
Uwielbiam traktor swój, 60 Ursus. W żółtym kolorze trzymam go w stodole, nie na dworze. Mam luzy w kierownicy, leje się ze dzwonicy. Może ma swoje lata, jednak kocham tego grata. Uwielbiam traktor swój, 60 Ursus. W żółtym kolorze trzymam go w stodole, nie na dworze. Mam luzy w kierownicy, leje się ze dzwonicy. Może ma swoje lata, jednak kocham tego grata. Uwielbiam traktor swój, 60 Ursus. W żółtym kolorze trzymam go w stodole, nie na dworze. Mam luzy w kierownicy, leje się ze dzwonicy. Może ma swoje lata, jednak kocham tego grata. Jednak kocham tego grata.